STS Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Korony Kielce.
No na pewno nie jest nam łatwo. Gdzieś tam przeanalizowaliśmy to między sobą, pogadaliśmy. No i co? Trzeba po prostu zapomnieć, no wiadomo, stało się. Przegraliśmy no, bardzo ważny mecz z Wisłą dla kibiców też przede wszystkim. No ale po prostu trzeba teraz w tym tygodniu dać siebie 100% na treningach i wyjść w sobotę w 110% zaangażowania i po prostu wygrać ten mecz.
110% zaangażowania może nie wystarczyć, bo Jaga pewnie tak samo zmobilizowana, biorąc pod uwagę, że trzy ostatnie mecze ligowe bodaj bez zwycięstwa, pucharowe, co prawda w Opolu, tak im się przydarzyło w tym tygodniu. No a druga kwestia jest jeszcze taka, że Jagiellonia to najbardziej niewygodny przeciwnik dla Korony Kielce, jeśli chodzi o ekstraklasę.
A ja wierzę w nas, wierzę w nasze umiejętności. Wiem, że na pewno każdy wie, co nas czeka w sobotę i każdy będzie skupiony na tym, żeby po prostu zagrać na najwyższych obrotach i po prostu tak myślimy i chcemy ten mecz wygrać.
To znaczy, że co w Sosnowcu, no ty akurat w Sosnowcu nie grałeś, to już nie będziemy do tego tematu przykrego nie tylko dla ciebie wracać, no ale to co z Wisłą nie chcieliście wygrać, no przecież też pewnie chcieliście.
No wiadomo, no, każdy mecz chcemy wygrać. Czasami mecz się tak układa, że po prostu no, nie jesteśmy w stanie zareagować. Akurat w meczu z Wisłą popełniliśmy parę błędów taktycznych. Może wynik bardzo wysoki, ale myślę, że po przeanalizowaniu tego meczu nie było aż tak wielkiej tragedii, jak może się wydawać. Także po prostu musimy poprawić parę błędów, które przydarzyły nam się z Wisłą i wierzę w to, że w sobotę wygramy.
Trzymamy za was kciuki, bo kibice też zdegustowani tą sytuacją i waszą postawą i porażką w Krakowie, no oczekują zmazania porażki, chociaż podejrzewam, że jedno zwycięstwo w Jagiellonii w Białymstoku to nie będzie całkowite zmazanie, ale przynajmniej pierwszy krok w tym kierunku.
No tak, wiemy, że zawiedliśmy siebie, a przede wszystkim kibiców, także każde zwycięstwo będzie nas napędzało. Także no, wierzę w to, że po prostu wygramy w sobotę i ja mogę powiedzieć, że po prostu no, jedziemy tam walczyć i wywalczyć te 3 punkty.
Kosa, zafundowaliście sobie trochę taką tą końcówkę sezonu zasadniczego, gracie z samą czołówką tabeli, czyli to są zespoły, które są tylko przed wami, bo Jagiellonia, Lech, Zagłębie, Cracovia i na koniec Piast Gliwice. Może być problem z ósemką.
To znaczy, no, wiemy, jakie to są mecze, ale no, trzeba popatrzeć na całokształt. Z każdym można Po prostu wygrać i przegrać. No, akurat się przydarzyły takie mecze jak ostatnio, czy z Sosnowcem, czy z Wisłą, ale wiem, że stać nas na wygranie z Legią czy z Lechem, także po prostu trzeba uwierzyć w siebie, w swoje umiejętności, wyjść na boisko, dać z siebie maksa, a wierzę w to, że po prostu wygramy i będziemy wygrywać.
A wyście tak w szatni, ja wiem, że tam jakby tajemnic szatni nie zdradzasz, ale czy wyście usiedli, tak pogadali szczerze z trenerem, sami między sobą, no co się dzieje, bo przecież no mówię, to czegoś takiego to myśmy nie widzieli.
To znaczy, no wiadomo, no, mecz wyglądał tak, jak wyglądał, no, nie ma co się oszukiwać, zawiedliśmy. Rozmawialiśmy między sobą, też z trenerem porozmawialiśmy, także nie ma też co tutaj jakoś dramatyzować i nie wiadomo co robić z tego. Po prostu wiemy, że tak jak wcześniej powiedziałem, zawiedliśmy wszystkich i po prostu zrobić teraz wszystko, żeby poprawić wszystkim humory i zacząć wygrywać i pokazać, że wrócić do tej gry, którą pokazaliśmy na początku sezonu.
Piłkarze Jagiellonii wprost zapowiadają, że oni będą grali dla trenera Mamrota, bo jego tam pozycja też nie jest za mocna. Wy też jesteście w stanie zagrać dla trenera Lettieriego, bo po tych porażkach to tak różnie można podchodzić do tego.
No wiadomo, no, gramy dla siebie, gramy dla trenera, gramy dla całego sztabu, wiemy o co gramy, także tylko 3 punkty.
Łukasz, jak ty odbierasz swoją pozycję teraz w drużynie? No bo jesienią gdzieś byłeś tym, jeśli nie podstawowym lewym obrońcą, no to byłeś gdzieś tam pierwszym piłkarzem wchodzącym często z ławki. No teraz tej gry na wiosnę jest mało w twoim wykonaniu. I dlaczego uważasz, że tak jest i jakby czemu myślisz?
No, co mogę powiedzieć? No ja jestem takim zawodnikiem, że staram się być bardzo profesjonalny. Ja się tam do wszystkiego przykładam uwagę. Daję siebie zawsze 100%. To już jest decyzja trenera. Trener podejmuje decyzję, kto gra, także ja nie mogę nic zrobić więcej. Staram się po prostu na każdym treningu i po prostu udowadniam. No ale wiadomo, trener do każdego meczu dobiera zawodników, także czekam po prostu na swoją szansę i
A na której z tych pozycji chciałbyś, jakby jesteś w stanie najwięcej pokazać, dać drużynie? No bo trener próbował cię na jednym boku obrony, na drugim, w pomocy.
ciężko, po prostu no, na tą chwilę uważam, że jestem na tyle uniwersalny, że potrafię zagrać i na lewej obronie, i na prawej, i w pomocy, także nie ma dla mnie to większego znaczenia. Po prostu skupiam się na tym, że jak już wyjdę na danej pozycji, żeby dać po prostu jak najwięcej i żeby po prostu to dobrze wyglądało.
Teraz na ten mecz gdzieś tam czujesz, że jest szansa wyjść w podstawowym składzie?
Myślę, że jest szansa, także zobaczymy w sobotę.